W pierwszej części ćwiczenia rozpoczniemy od badania wpływu przegród przeźroczystych na pomiary odległości z wykorzystaniem dalmierza laserowego. I badanie wykonamy w taki sposób, że umieszczamy dalmierz laserowy w odległości od jakiegoś obiektu, w naszym przypadku od zwykłej ściany w stałej odległości, czyli kładziemy go na stole i wykonujemy kolejne pomiary. Te kolejne pomiary powinny być powtarzalne. Tak? Jeżeli mamy powtarzalne pomiary, to znaczy, że mierzymy cały czas tą samą odległość i będziemy mogli zbadać wpływ przegrody. Jako przegrodę zastosujemy najpierw przeźroczyste pleksi, no i umieszczamy taką przegrodę przeźroczystą na torze naszego promienia laserowego, który wykonujemy pomiar. I mierzymy odległość. Widzimy, że odległość nieznacznie się zmieniła. Bez przegrody mamy wskazanie dwa przecinek czterysta osiemdziesiąt dwa, natomiast z przegrodą dwa przecinek czterysta osiemdziesiąt pięć, natomiast nie jest to bardzo duży błąd. Jeżeli zmienimy kąt położenia naszej przegrody, to widzimy, że nie ma to już żadnego wpływu. Wpływ ma tylko to, czy przegroda znajduje się na naszym torze pomiarowym, czy nie. No dobrze, czy zawsze tak jest? Pozostają jakieś takie ekstremalne przypadki. Otóż jeżeli ustawimy w konkretny sposób naszą przegrodę, widzimy, że pomiar jest błędny. W tym momencie mierzymy odległość zero przecinek dwieście osiemdziesiąt pięć. To oznacza, że mierzymy odległość do przegrody, a nie do ściany. I problem jest bardzo prosty. Jeżeli nasza przegroda jest prostopadle do promienia, który wykorzystujemy w pomiarach, to odbija się od naszej przegrody ten promień i wpada wprost na detektor. Wtedy mierzymy do naszego, do naszej przegrody. Jeżeli przegroda jest pod innym kątem, to promień, który odbija się od naszej przegrody, yy, kieruje się w inne miejsce niż nasz przyrząd, w związku z tym nie wpływa na wynik pomiaru. Pozostaje jeszcze kwestia, dlaczego to wskazanie zmienia się o te trzy milimetry, kiedy przegroda jest lub kiedy jej nie ma. Otóż kiedy promień świetlny trafia na inny ośrodek, to załamuje się na granicy tego, tych ośrodków. W związku z tym droga, którą przebywa, jest nieco dłuższa niż gdyby tej przegrody nie było. Ponadto ten miernik bazuje na szybkości światła, a prędkość rozchodzenia się światła w różnych ośrodkach jest różna. Im gęstszy ośrodek, tym prędkość rozchodzenia się światła jest niższa. W związku z tym w pleksji, kiedy światło przechodzi przez pleksji, przechodzi wolniej niż kiedy przechodzi przez powietrze. Te dwa efekty powodują, że wskazanie jest nieco większe niż gdyby tej przegrody nie było. W tej części ćwiczenia będziemy wykonywać badanie przetwornika pojemnościowego, z wykorzystaniem którego będziemy badać poziom cieczy w zbiorniku. I tutaj mamy taki, taki czujnik poziomu zanurzenia i do tego układ pomiarowy, który skonfigurowaliśmy do tego, żeby badać ten Ten poziom cieczy poprzez sygnał napięciowy, tak? Czyli po przetworzeniu będziemy to analizować na bazie sygnału napięciowego. Badanie odbywa się w taki sposób, że mamy czujnik umieszczony w zbiorniku, na zbiorniku mamy podziałkę, na podstawie której możemy określić ilość wody. No i zwyczajnie lejemy wodę do zbiornika, odczytujemy określone poziomy tej wody, sto, dwieście mililitrów i tak dalej. Jednocześnie odczytujemy wskazanie woltomierza. Początkowo widzimy, że to wskazanie się nie zmienia, ale po przekroczeniu pewnej progowej wartości wskazanie woltomierza zaczyna się zmieniać i nasz czujnik staje się aktywny. Zatem widzimy, że po nalaniu na przykład około litra wody wskazanie zmieniło się z dziesięć przecinek dwadzieścia trzy wolta na siedem przecinek sześćdziesiąt siedem. Możemy to oczywiście wycechować w mililitrach i w ten sposób analizować, jaka jest ilość cieczy w naszym zbiorniku. Jak zwiększamy to ilość cieczy, to widzimy, że to wskazanie się zmienia. Dodatkowo nasz układ pomiarowy jest wykorzystany, wyposażony, przepraszam, w wzmacniacz, którego wzmocnienie możemy regulować i jeżeli zwiększymy tutaj wzmocnienie, to widzimy, że wskazanie się zwiększa, a jeżeli zmniejszymy, to wskazanie się zmniejsza. W kolejnej części ćwiczenia wykonujemy pomiary z przetwornikiem napięcie prąd. W związku z tym sygnał napięciowy, który mieliśmy dotychczas, będziemy przetwarzać na sygnał prądowy. W związku z tym mamy podłączony amperomierz. Widzimy, kiedy wody nie ma w zbiorniku, wskazanie wynosi czterdzieści przecinek cztery miliampera i zaczynamy nalewanie wody. Zobaczymy zmianę wskazania i widzimy, że prąd zmienia się wraz ze wzrostem ilości wody w zbiorniku, no co jest dosyć logiczne, dlatego że napięcie zmieniało się wraz ze wzrostem ilości wody w zbiorniku, w związku z tym po przetworzeniu na prąd spodziewamy się podobnego zachowania.